Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. E, przepraszam za to, że nie było mnie przez kilka dni, ale musiałam pożegnać mojego kota, który, z którym spędziłam ostatnie piętnaście lat, który był ze mną przez ostatnie piętnaście lat. No i niestety były to bardzo trudne dni dla mnie. E, I No i chyba była, nie byłabym w stanie robić tych czytań. No, nawet nie zdawałam sobie z tego sprawy, jak bardzo trudny to będzie moment, no ale niestety przywiązujemy się do tych zwierzaków i ktokolwiek stracił e, kiedykolwiek e, swojego pupila, to rozumie, co ja, przez co teraz ja przechodzę. E, Z góry też przepraszam za hałasy, które dobywały się wciąż za mojego okna. Mam nadzieję, że wkrótce już e, ich nie będzie. Wyjątkowo wyjęłam, ten tal-, wy-, wyjęłam talię pomoc dla mm, złamanych, pierwsza pomoc dla złamanych <laughs> serc, ponieważ mam złamane serce. A z powodu straty tego mojego ulubionego e, zwierzaka. Um, Zobaczmy, co Wszechświat chce nam pokazać i przekazać dziś, na dziś, na osiemnastego, na osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. osiemnastego listopada, czytanie dla nas wszystkich. Dwa pentakle, dziewięć kielichów i księżniczka buław. Na spodzie talii mamy y, pazia pentakli albo księżycz, księżniczka pentakli, ale to jest adekwatne do pazia pentakli. Więc mamy w tym dniu y, pełno obowiązków. Y, szukamy jakiegoś rozwiązania, które przyniesie nam satysfakcję y, i dobre wiadomości. Wydaje mi się, że podjęcie się obowiązków, podjęcie się dodatkowych nawet zobowiązań spowoduje, że osiągniemy to, czego szukamy w tym dniu.
To jest takie rozważne i odpowiedzialne podejście do sprawy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że nawet połączenie kilku, kilku spraw naraz pozwoli nam osiągnąć to, czego chcemy. Mamy tutaj, tutaj te dziewięć kielichów, które mówi nam o spełnionym marzeniu. Mówi nam o dobrym obrocie spraw. Tutaj na tej karcie dodatkowo jest napisane: licz swoje um, błogosławieństwa, ponieważ jest ich pełno. Może w tym dniu zaczniemy dostrzegać to, że wszechświat nam sprzyja, że coś idzie po naszej myśli, że jesteśmy w stanie podołać przeciwnościom losu i nam się to uda w tym dniu. Pozwoli nam to się oddalić na jakieś takie spokojniejsze wody, mówiąc oczywiście w przenośni, ale chodzi o to, że będziemy mogli na przykład podzielić się jakimiś dobrymi wiadomościami z kimś, że wstąpią w nas jakieś takie nowe siły witalne, które pozwolą nam kreatywnie podchodzić do problemów życiowych, które nam pozwolą patrzeć optymistycznie w przyszłość. Mam tutaj wrażenie, odnoszę tutaj wrażenie zostawienia za sobą jakichś trudów. Wydaje mi się, że najgorsze jest już za nami. Mamy przede wszystkim w centrum tego czytania to dziewięć kielichów. Ja tutaj mam wrażenie, że też o, o, o takie osiągnięcie jakiegoś sukcesu, bo tutaj um, mamy ten słonecznik, który jest symbolem takiej e, ambicji. Ja mam wrażenie, że to jest um, jakiś, osiągnięty jakiś cel. E, słonecznik rośnie wysoko. To jest, to jest roślina, która musi podołać wielu jakby przeciwnościom. Musi się wspiąć tam, gdzie jest słońce. On się wspina w stronę słońca.
I kiedy już osiągnie swój jakby cel, swój limit, to no, wygląda dość dumnie, jak na moj-, w mojej, w mojej opinii. W przeszłości mamy tutaj tego pazia pentakli, który e, chciał, chciał się czegoś nauczyć. Chcieliście się czegoś nauczyć. Może e, nauczyliście się po, po, podołać jakimś zadaniom. Nauczyliście się żonglować dwie rzeczy, dwie prace. Nauczyliście się, jakby to powiedzieć, połączyć wiele spraw w jedno, ogarnąć jakąś sytuację, która pozwoliła Wam osiągnąć to spełnione marzenie w tym dniu. Wydaje mi się, że to wszystko. Może to czytanie nie jest zbyt długie, ale, ale konkretne, mam wrażenie. Chciałabym dodać również, że wkrótce pojawią się czytania na grudzień, a także czytania na Nowy Rok dla każdego znaku. A także do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Dziękuję.